To jest 5-7 Foul Play, jakiego znamy. Delikatny, prosty i seledynowy skin po stronie antyterrorystów. Ale czy wiedziałeś, mój drogi widzu, że pierwotnie skin ten nie wyglądał w ten sposób? Właściwie to wyglądał on o tak. Tekstura ta sama, ale kolor już zupełnie inny, a więc przeświadczenie o skinie też zupełnie inne. Ale z drugiej strony jest to właściwie jedynie kolor. Z takiego ala niebieskiego w pomarańczowy. I właściwie nie jest to jedyny, słuchaj, skin, jaki został zmieniony przez Valve na przestrzeni lat. Jeżeli przyjrzeć się wszystkim skinom, zajęłoby to oczywiście trochę czasu, z racji, że takowych jest po prostu ogrom, a więc po prostu taka sytuacja nie mogła wydarzyć się jedynie raz. Także jeżeli ciekawią Cię skiny, jakie zostały zmienione na przestrzeni tychże lat, weź sobie coś dobrego do jedzenia i picia, rozsiądź się wygodnie, a ja o co właściwie poszło w tym całym 5-7, że zmienili właściwie jego kolor. Cóż, z tego co udało mi się znaleźć, to żadne prawa autorskie, żadne skradzione grafiki, czy inne widzimisię, a właściwie to tak, chodzi o widzimisię Valve. A dokładniej sam fakt, że najprawdopodobniej kolor pomarańczowy zwyczajnie nie pasował na skinie po stronie CT. Tak jak absurdalnie może się to wydawać i brzmieć, tak po chwili namysłu, zważając, że mówimy o skinie wydanym 10 lat temu, ma to trochę jednak sensu. Oczywiście nie można pominąć słynnego też tutaj Howla, który nie dość, że został zmieniony pod kątem grafiki, z lekka kolorów, to dodatkowo też wyleciał ze skrzynki oraz możliwości dropnięcia go z kontraktów, to jeszcze dodatkowo stał się jedynym skinem o statusie kontrabandy do dziś. Dużo tego, jakby nie patrzeć, właśnie przez ten wypadek i całą jego historię Howl jest właśnie ikoną CS-a. Zapewne większość wie, o co poszło, ale dla tych, co nie wiedzą, poszło po prostu o prawa autorskie. Twórcy tego skina, czyli Sick oraz Auzi, zwyczajnie, wiecie, pożyczyli czyjś rysunek i samemu nanieśli go na broń. W tym wypadku właśnie na Howla, ale też dodatkowo na naklejkę Howling Down. Gdy na jaw wyszło, co się stało, Valve zmieniło skina i naklejkę, nadając im właśnie status kontrabandy i dodatkowo zapewnili niedoszłym twórcom naprawdę długie wakacje od tworzenia kolejnych skinów. A to wszystko ze skrzynki Huntsmana. I co ciekawe, dodać można, że skiny również z tej skrzynki, tak jak chociażby Orion czy Mag Curse i parę innych również wyleciały z tej skrzynki, w której znajdował się właśnie Howl, gdyż ci twórcy również pracowali przy tych skinach. Co prawda nie sami, ale z innymi osobami, dlatego zapewne te skiny nie wyleciały totalnie. Ogólnie jest to ciekawy również przypadek, bo patrząc na przykład na taką M4 gry, w której artwork również został skradziony, ta nie otrzymała ani status kontrabandy, ani nie wyleciała ze skrzynki i wciąż jest właściwie dostępna. Jedyna inna rzecz zmieniona w tym wypadku to właśnie głównie artwork, który może jest lepszy lub może nie, właściwie jest to kwestia raczej gustu. Ja bym był raczej za starą wersją, ale to chyba dlatego, że jestem już starym graczem CS-a i jakoś to uczucie nostalgii ciągnie mnie po prostu do starszej wersji. Jednak jeżeli zrobić mały research, zobaczyć możemy, że podobna grafika widnieje faktycznie na internecie, a nakładając ją na starego gryfa od razu widać, że podobieństwo jest wręcz uderzające, 1 do 1. Co do skradzionych grafik, też występują takowe na dwóch innych skinach od tej samej osoby. W tym wypadku mowa o M4 Chantico's Fire oraz Kałachu Frontside Misty. Historia tych jest taka, że Valve pierwotnie znalazło nieprawidłowości na M4, a dokładnie na tej czerwonej części broni, która wzięta została po prostu z internetu, a jak wiadomo, twórcy skinów muszą sami stworzyć skina w całości, a nie robić zwyczajnie Ctrl-C, Ctrl-V. W tym wypadku ta czerwona część została, jak widzicie, zmieniona, no i z racji, że tak się składa, że Frontside Misty jest właśnie też od tej samej osoby, W tym wypadku również zmieniono pojedyncze tekstury, które od razu może nie są widoczne, jednak ze względu na ponowną, to nazwijmy, inspirację z internetu, kolory przewodnie tego skina zostały zmienione i tak jak wcześniej był to skin bardziej biało-niebieski z domieszkami czarnego, tak teraz jest to czarno-niebieski skin z domieszkami białego. Czyli dla tych, co przegapili, zmniejszono ilość białego, zwiększono kolor czarny oraz zmieniono trochę pattern tych wzorków. Kolejna sekcja dotyczyć będzie skinów, które zostały zmienione w, cóż, dziwny sposób, a dokładniej zmienione zostały ich jasności czy też nasycenia kolorami. Niby subtelne zmiany, jednak dalej są to zmiany, które pokazują, że mimo wszystko Valve czasem jednak zerka na te skiny, zanim dodaje je do skrzynki, a przynajmniej zerkało. Takim skinem jest chociażby SG Darkwing, który okazał się zbyt nasycony kolorami jak na skina jakości fioletowej, a więc ten kolor został z lekka po prostu znerwiony. Decimator również uzyskał tą zmianę. Co ciekawe jednak, jedynie M4, natomiast tek został nienaruszony i wydaje mi się, że częściowo też dlatego może być to przyczyną tego, że M4 wygląda na bardzo ciemną, wręcz nienaturalnie ciemną, nawet w stanie fabrycznie nowym. Ta sama historia dotyczy również chociażby Scouta Mainframe, czy też P2000 Urban Hazarda i w przypadku tego drugiego widać raczej dużą zmianę w nasyceniu koloru czerwonego. I wydaje mi się, że w tym wypadku ta zmiana ma sens, gdyż dla przypomnienia jest to skin jakości niebieskiej, a więc jakby nie patrzeć najgorszej, a jest on dość wyraźny i żywy, wręcz aż za bardzo można by powiedzieć. Z kolei odwrotna sytuacja dotyczyć może Umpa Wild Child, który z kolei został rozjaśniony. Początkowo, jak widzimy, był on blady i zużyty, no a Volvo stwierdziło, że po prostu wie lepiej i trochę go podrasowało. I na końcu jeszcze, słuchajcie, dwie naklejki, które również uległy zmianie, również przez prawa autorskie, i są to naklejki Death Comes oraz Just Trolling. I wiem, że są też inne ukradzione grafikowo naklejki jak Carb of War, jednakże w tym wypadku ta sytuacja jest dokładnie taka sama jak z Howlem. I moi drodzy, tak to się wszystko prezentuje. Jak widać więc Valve bacznie śledzi zarówno swoją skrzynkę mailową, jak i skiny, które dodaje do gry, no a przynajmniej do pewnego stopnia. Dajcie, słuchajcie, znać, czy może wy przewrócilibyście któryś z tych starych skinów, a na teraz ja dziękuję bardzo za uwagę, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!